Siemaneczko, Aras Life in Poland, także witam w moim najnowszym vlogu. Także znowu znaleźliśmy się na tej budżetowej łazience za złotówkę. Także lecimy z tematami. Eee, wczoraj zostawiliśmy to w ten sposób. Także mamy tu wybruzdowane. Eee, tu tak zostawiłem, eee, ponieważ delikatnie ten zaworek puszcza. Także kap, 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 kap robiło, także na sztukę sobie go założyłem. Nawet nie jest przykręcony. O, widzicie. Już, już kapie, nie? Dobra, nie? Dobra, także i nie było mnie całą noc, także wiadomo, gdzie ma spływać. Eee, dobra, także przystępujemy sobie. Eee, nowe kupiliśmy, także za chwilę będziemy sobie je tutaj właśnie za praleczką montować i tutaj będą dwa zegary. Od tych zegarów teraz będziemy rozprowadzać, rozprowadzać za chwilę instalację. Także pierwsze poleci na trójniku zimna woda, podłączenie do gebelitu, podłączenie do pralki zimnej wody i wtedy już sobie polecimy e, dołem do kuchni, tutaj do umywalki, z, z drugiej strony do zlewu, no i oczywiście do baterii. Także za chwilę będziecie mieli e, streszczone i zwizualizowane, jak to będzie wyglądało. Dobra, także jakiś tam szybci, szybciutki timelapsik nagramy. Mniej więcej jak ja się tutaj męczę na tej łazience budżetowej, także widzicie, co niektórzy jeszcze odsypiają święta. <laughs> Odsypiają święta. <laughs> Z przejedzenia. Dobra, tak, tak ten, a Arkadiusz w niedzielę przyjeżdża i robi łazieneczkę. Dobra, także jedni mają fajnie, inni mają trochę gorzej. Także zachwacamy rękawy i lecimy. No ale oczywiście kto może odpoczywać, ten może, także odpoczywajcie. Eee, a kto nie może, czyli ja nie mogę, bo <laughs> muszę zapierdzielać na chleb. Dobra, także lecimy w tym temacie. No, także aktualizacja, postępy prac. Także sobie zaczęliśmy. Eee, na razie zostawiłem zawory, eee, ponieważ będę sprawdzał szczelność swojej instalacji. Jak będzie wszystko ok. Eee, dzisiaj jest niedziela, nie będę zamykał wody mieszkańcom, wiadomo, pranie, obiady i te inne sprawy, sprzątanie. Także jest weekend, także e, pion będziemy zamykać w tygodniu, raczej przed Sylwestrem, także poniedziałek, wtorek. Będziemy zamykać pion i po prostu sobie To wykręcę i wkręcę bezpośrednio w ten trójnik, także ta cała tutaj y, maszyneria wyleci, także ten zaworek z tutaj z tymi przejściami gwint, gwint na pucala. Ja również tutaj wkręciłem gwint, gwint na pucala, e, dlatego go sobie wykręcimy, pozbędziemy się zaworka i wkręcimy bezpośrednio. Także tutaj sobie na razie zrobiłem w ten sposób, żeby już sobie lecieć z hydrauliką, nie? Także tu pierwszy trójniczek e, poleci sobie e, na, tutaj na praleczkę. Zjedziemy troszkę niżej drugim trójnikiem. Tu trójnik już poleci w tą stronę do kuchni. Yy, I tutaj polecimy sobie już na geberit, ale jeszcze jeden trójnik, ponieważ tu polecimy sobie do baterii już tą bruzdą zrobioną, dlatego tu damy raz, dwa, trzy trójniki, nie? Także za chwilę zobaczycie, jak to będzie wyglądało w moim wykonaniu. Na razie sobie na sucho wkładam, za chwilę tutaj sobie podprowadzę to i sobie yy, polecimy, nie? Dalej. Dobra, tak to wygląda. Także lecimy. Szybki timelapsik wam tutaj zrobię i działamy dalej.
Two, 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 three, two, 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 three, two, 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 three, two, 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 three.
No, także widzieliście przed chwilą, moi mili, w timelapsie, jak to wygląda. Eee, takie podłączenie, nie? Tu na praleczkę, ponieważ tu będzie rewizja za pralką, nie? Także od razu sobie robimy podłączenie do praleczki i tak samo będzie odpływ stąd wzięty, nie? Tu to później wyciągnę, dam kolanko, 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 przejście na czterdziestkę i tu ten kawałek dwadzieścia centymetrów pojedziemy czterdziestką, ładnie później guma i wszystko ładnie wejdzie. Także taka rewizja będzie od razu z podłączeniem do pralki. Nie będziemy nawet zasłaniać, moi kochani, dlatego, żeby maksymalnie pralka doszła do ściany. Rozumiecie mnie? Bo jak dam zaworek teraz, o, Dam sobie przedściankę, nie? Żeby zasłonić yy, zawory i wszystko. Teraz dam sobie przedściankę. Teraz na przedściankę, na przedściankę jakbym chciał dawać zawór, nie wiecie o co chodzi, to już praleczka nam odjedzie o tą właśnie długość zaworu. Rozumiecie mnie? O tą długość zaworu już mamy szparę. A zależy mi właśnie, żeby maksymalnie dojechać pralką do końca. Moi kochani, to będzie ściana płaska, to tak jak tutaj. Nie? Że wszystkie podłączenia wejdą rurki do środka. Tu będzie wolna przestrzeń, ta y, odpływ od pralki może jest zawinięty z tyłu na pralce i on swobodnie sobie wejdzie w środek po prostu yy, tutaj tej rewizji, tak? Podłączenie. Tak samo z wodą sobie ładnie do środka i co nam da efekt tego, że dosuniemy maksymalnie do ściany, nie? I to będzie ok, nie? Bo tu patrząc z góry, nie? Nic nie będzie widać. Po prostu gdzieś tam, jeśli będziecie chcieli zamknąć wodę, wysuwacie sobie delikatnie pralkę, rękę wsadzacie, jeden zawór, cyk, cyk, kumacie. I tu będzie po prostu słupek. Ja tu będę się starał maksymalnie zrobić teraz, jak tu wjadę z gebelitem. Gebelit mamy chyba bodajże czterdzieści pięć, także tu troszkę od ściany odejdę, tu wycyrkluję. Mam nadzieję, że no ewentualnie tylko taki, wiecie, nie? A tu słupek będzie równo z gebelitem. Yy, tu będę chciał dać taką półeczkę ze względu na to, ze względu na to, że tu będzie można wtedy dać sobie zabudowę szafki, nie? Także tu będzie taka wnęka zrobiona specjalnie pod zabudowę szafki, jeśli ktoś będzie chciał kiedyś przyszłościowo to zrobić. Dlatego tu sobie wszystko teraz schowamy. Eee, za chwilę sobie przyczepię baterię, e, zaczepię laser, do laserka poziom złapię, e, zamontuję baterię. Tu mam taki, moi kochani, e, zestaw, nie? Także od razu sobie tu zamontujemy, on jest na wymiar, podłączymy i wtedy sobie wyjeżdżamy yy, tutaj z peksem, z ciepłą i zimną wodą na kuchnię i wtedy od tamtej strony yy, będziemy robić przyłącze wtedy tutaj yy, do umywalki, nie? Dobra, i tak to będziemy, będzie wyglądało. Także mówię, największa zabawa tylko yy, w tygodniu przed Sylwestrem, żeby zamknąć tutaj pion mieszkańcom, żebyśmy mogli zlikwidować te zawory i wpiąć się bezpośrednio w pion. Także porobimy sobie nawet zdjęcia dla spółdzielni mieszkaniowej, dla inwestora, że tutaj po prostu te zawory nie zostały, czy po prostu, jakby to powiedzieć, mógłbym gebelit bezpośrednio podpiąć tutaj przed, bo przecież <laughs> E, plomby będą zakładać na zegary, nie? Wiecie, o co chodzi, nie? Także zrobimy tutaj przed zabudową e, przed zabudową gebelitu po prostu e, zlikwidujemy te zawory, zrobimy sobie zdjęcie dla spółdzielni, że po prostu tu jest bezpośrednio wpięcie w pion, że tu nie ma nic, po prostu osobno, bo mógłbym dać trójnik i podpiąć ubikację, bo przecież za, zawór w ubikacji w razie W jest w środku gebelitu w spłuczce, nie? No, tak. <laughs> I na lewiznę. <laughs> Life in Poland. <laughs> Dobra, także tak prześmiewczo. No, no także lecę dalej z hydrauliką. Yy, chciałbym dzisiaj to skończyć hydraulikę przy niedzieli i zacząć yy, obsadzać yy, gebelit, nie? Dobra, także lecimy sobie. No i że tak powiem, drugi etap zakończony prawie, że jeszcze za chwilę gebelit będziemy trzaskać. E, no bo wiadomo, pierwszy etap wybebeszenie całej łazienki, przygotowanie pod drugi etap, czyli pod e, wodę i odpływy, czyli pod kanalizę, nie? Czyli wodkan robimy, nie? Jako drugi etap, tak to wygląda. Tak jak mówiłem przed chwilą, na to się nie sugerujecie, to, to w tygodniu sobie zepniemy razem, nie? Także tak to wygląda. Yy, tu złapaliśmy, tu jest fajka do gebelitu. Tu poszło, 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 poszło. Tu pójdzie w ścianie. Tu mamy, nie? Wszystko ładnie złapane. Także tak to wygląda. Och. Z tej strony wygląda to już tak, nie? Bo tu będzie szafka z szufladkami. Tutaj ma być zlew. Tutaj zmywarka. Za zmywarką nic nie może być, dlatego wszystko robimy w szafce yy, pod zmywa-, nie zmywarką, tylko pod zlewem, nie? Przejęzyczyłem się, przepraszam. Dobra, także mamy tutaj sobie do zmywareczki. Yy, odpływu nie robię do zmywarki, ponieważ teraz w wszystkich tych kuchennych yy, syfonach jest podłączenie yy, do zmywarki. Dobra, także tak to wygląda. Yy, także mamy to, nie? Także jest. Dobra. Także przystąpimy sobie teraz. Weźmiemy gebelicik yy, firmy Rawak jakiś. Nie wiem, co to jest. Yy, taki kibeleczek. Jest pisuarek. Dobra, także zabieramy się do roboty. Wyciągnę go z kartona, przyniosę sobie go tutaj. Yy, wyjadę z tym starym i przystąpię sobie do montażu. Dobra, lecimy.
T T T T T T T.
No i teraz jak w timelapsie widzieliście, zacząłem sobie montować gebelit <coughs> według projektu. No i, yy, że tak powiem, trafiliśmy na problem i to dość poważny. Na razie przerywam pracę na dzisiaj. Yy, dobra, to teraz w kwestii wyjaśnienia. Tu układę teraz przed sobą projekcik. Teraz tak, według projektu. Nie wiem, czy będziecie to widzieć. Według projektu. O, że ostrość złapię. Dobra, czekaj. Dobra, według projektu między kibelkiem jest pięćdziesiąt trzy, pralka pięćdziesiąt sześć, nie? I to tak. pięćdziesiąt trzy wypada mi tu, no czyli fajnie, bo profil by wszedł tu, fajnie by było zabudowa równo, płytka klej, elegancko by było, także pięćdziesiąt trzy z gebelitem bym się zmieścił. Tylko tak, wymiar całkowity sto dziewięć, nie? Czyli łapię sobie do ściany, do narożnika. Pamiętajcie, że nie mam płytki ani nic. I do narożnika no takie sto pięć i pół. No przyjmijmy sto pięć. No to już według projektu. Kurwa, co jest? <laughs> cztery centy już mi brakuje. Zaraz płytka klej. To liczcie, że półtora centa. To już ma pięć i pół mi brakuje. Hm. Tu tak w miarę by było. No brakuje mi, kurczę, no tak sześć centymetrów. Czyli mam pięćdziesiąt trzy. Liczmy, by było sto pięć, płytka klej sto trzy. No to mam pięćdziesiąt tylko lukę, nie? Czyli brakuje mi sześciu centów. No i, i tu mamy teraz problemik, taki mały powstał. To jest kominówka, ja tu nie mogę jej rżnąć. <laughs> cztery centy. E, tutaj za bardzo nas e, też nie ratuje. Kurczę, no ewentualnie Ewentualnie tu zmniejszyć, nie? Ale moi kochani, problem powstaje tak, nie? Że gebelit ma, e, widzicie, czterdzieści pięć centymetrów, nie? czterdzieści pięć centów ma gebelit. I teraz wcisnąć tu pralkę. Jak ja mam się załatwiać? Wiecie, o co chodzi? On i tak już jest maksymalnie, także prawą rąsią już się pozbywamy, nie? Metoda na prawą rąsię już idzie w zapomnienie. Czyli metoda na lewą rękę już też idzie w zapomnienie, bo <laughs> będzie nam przeszkadzała pralka, nie? No to nie wiem, nie? Także ja na razie przerywam pracę, tutaj zostawimy ten temat. Eee, no co? No dobra, także tyle. No, chciałem zamontować gebelit sobie dzisiaj, chociażby go podłączyć i na tym skończyć dzisiejszy dzień, no ale trafiliśmy na problemos. No i tyle, także kończymy dzisiejszy dzień. E, także dzięki, że jesteście. Kto nie subskrybuje, zapraszam do subskrypcji, łapeczka w górę, dzwoneczek, żebyś wiedział, e, kiedy będę wrzucał następnego vloga. No i macie. Tak to jest, budżetowa łazienka za złotówkę. I już się robi problem. <laughs> Dobra, także pozdrawiam serdecznie inwestora. To teraz mamy zagwozdkę. <laughs> Dobra, także lecimy z tymi tematami. Jeszcze raz, wszystkiego dobrego na nowy rok i zapraszam jutro na vloga.